Jest związane z osobą, mieszkańcem naszej społeczności, kapralem Armii Krajowej Ignacym Boduchem, który w pierwszych dniach wolności tą wolność, życie stracił z uwagi na to, że no nie podobało mu się to, jak tą wolność niesiono na bagnetach akurat w 1945 roku. I z inicjatywy osoby fizycznej, której za to chciałbym dzisiaj podziękować, pana Kazimierza Zimonia, instytucje państwa zareagowały w taki sposób, jak zareagować powinny. Instytut Pamięci Narodowej w Krakowie przeprowadził pełne postępowanie dotyczące dowodów działalności nieżyjącego Ignacego Boducha i stwierdzając, że istotnie wszystkie dowody się potwierdzają, ufundował ten obelisk, przy którym dzisiaj jesteśmy i na którym chcielibyśmy złożyć wiązanki kwiatów i znicza palić znicze. Ogromna satysfakcja jest z tego, że wśród nas jest przede wszystkim młode pokolenie i ci, którzy szacunek Ignacemu Boduchowi powinni złożyć. Pamiętajcie o tym, pamiętajcie o tej mogile, pamiętajcie o tym, żeby przekazywać przesłanie, które niósł za sobą pan kapral Ignacy Boduch dla was i dla waszych kolegów. No ale żebyśmy mogli dokonać tego dzieła, to wykonać powinniśmy co najmniej dwie rzeczy. Witam serdecznie księdza dziekana, prałata Zygmunta Warzechę i bardzo proszę o poświęcenie mogiły, a w tej następnej kolejności panią przedstawiciela Instytutu Pamięci Narodowej chciałbym prosić o przesłanie, które chcę przekazać w imieniu Instytutu.
Rzecz wygląda w ten sposób, że faktycznie od kilku lat, 3-4 lata temu zmieniła się ustawa o Instytucie Pamięci Narodowej, powstał pion upamiętniania walk i męczeństwa. I dzięki temu myśmy też dostali pieniądze na finansowanie różnych upamiętnień, ale też robienie remontów. Więc dzięki temu my możemy faktycznie takimi rzeczami się zająć, ale to jest jak gdyby nowa inicjatywa, nowa rzecz, bo dopiero od 3 lat te środki finansowe mamy na te cele. Więc dziękujemy przede wszystkim za zgłoszenie, że taki grób faktycznie jest, bo się okazało, że to jest grób jak najbardziej grobem wojennym w świetle ustawy o grobach wojennych, także on znajduje się pod opieką, tak formalnie pod opieką wojewody małopolskiego, więc to jest grób wojenny faktycznie. Natomiast no, my też możemy finansować stawianie nowych nagrobków, robienie remontu, więc dziękujemy za to, że faktycznie mogliśmy się w to włączyć i jak też Państwo mają informacje o jakichś innych miejscach pamięci, czy o grobach, czy o innych takich rzeczach, które warto, a o których nikt nie pamięta, to też prosimy o zgłaszanie. Również możemy remontować, stawiać nowe nagrobki na grobach weteranów, czyli Groby osób, które dotychczas nie znajdują się pod żadną opieką, więc to też jest taka sytuacja, że faktycznie często no nie wiem, ktoś zmarł, nie zachowała się rodzina, nie ma się kto opiekować takimi grobami, więc my też możemy objąć taką opieką państwową takie groby, więc też prosimy ewentualnie o zgłoszenia. Także dziękujemy za tą uroczystość tutaj Państwu i serdecznie dziękuję, no i dziękujemy też za opiekę nad tym grobem młodzieży. Dziękujemy za pamięć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, teraz złożymy wiązanki kwiatów i zapraszam na kolejną część, na uroczystą mszę za ojczyznę i za tych, którzy zginęli we wrześniu 1939 roku. Bardzo proszę o złożenie wiązanki.
Wszyscy tu dzisiaj żeście zaproszeni i przybyliście tak uroczyście. Składam księdzu proboszczowi przewielebnemu serdeczny Bóg zapłać za poświęcenie tego nagrobka. Składam wam wszystkim podziękowania. Natomiast nie ma czasu dzisiaj powiedzieć prawdy, dlaczego ten człowiek młody zginął. Prawda jest inna. Stanął w obronie wartości chrześcijańskich, stanął w obronie swojej wiary i stanął w obronie ludzi pokrzywdzonych tamtego okresu. Szczęście było tylko jedno i nie w tym nieszczęściu. Podaję prawdę, kiedy został postrzelony w kolano mój sąsiad z Lubasza. 300 metrów, pamiętam go. Dobiegł do niego, podłożył mu kolano pod szyję, oddał strzały, nie pozwolił na wodę i na krzyż, bo wzywał księdza. Nie pozwolił, żeby mu oddać szacunek już, jak go zabił. Natomiast oddano w jego klatkę piersiową 42 strzały, sito. Natomiast druga prawda jest taka, że go po śmierci kopano. Gdy jego śmierć, po jego śmierci, ja się tym dość dobrze zainteresowałem, niektórzy rabusie z Mędrzechowa, nie tylko, podszywający się pod partyzantów i żołnierzy AK mędrzechowskich, którzy później po wojnie w 1968 roku byli nagradzani, awanse, natomiast biegano później po domach. Mamy tu również syna świadka tamtych czasów. Z Lubasza ostatni świadek zmarł, ale są jeszcze na terenie gminy Mędrzechów, że biegali ci panowie i ludzi zastraszali. Z jednej strony było UB, a z drugiej strony byli ci właśnie nieprawdziwi partyzanci AK, którzy wywarli nieprawdziwą opinię w stosunku do mieszkańców, gdzie ludzie byli w błędzie. Długo to trwało, powiem więcej. Część niektórych wielkich Partyzantów AK, ja znam ich nazwiska, pochodzili nawet z gminy Szczucin. Powiem również jedno, ta tragedia jego byłaby jeszcze większa w stosunku do niektórych mieszkańców, gdyby nie jeden ubowiec pochodzący z Maniowa. Gdyby nie on, tego nie ma w tych aktach, to na pewno byłaby tragedia jeszcze większa. Chcę od razu poinformować, że prezes okręgowy IPN-u w rozmowie telefonicznej dzwonił do mnie, poinformował mnie, że na moją prośbę po wyroku sądu otrzymam wszystkie zeznania, jakie były składane na komendzie powiatowej ten czas policji, czy milicji, przepraszam, bo mnie obliżył, w Dąbrowie Tarnowskiej. Ja obiecuję, bo już rozmawiałem z niektórymi ludźmi, że będzie wydana książka na ten temat, która na pewno będzie przekazana do szkół, mieszkańcom, bo warto to będzie przeczytać, bo ja już część tego czytałem i powiem wam prawdę na koniec. Oby my takich ludzi mieli obecnie. Ale jeszcze jest jedna rzecz bardzo nieprzyjemna. Jest nieprzyjemne to, że mamy wolność i niepodległość. A 15 lipca ten został zamordowany 25 lipca na sesji Rady Powiatu w Dąbrowie Tarnowskiej. Chciałem poinformować o nim, o tych dzisiejszych uroczystościach, ale przewodnicząca Rady Powiatu nie udostępniła mi mównicy. Nie udostępniła mi mównicy. Obiecała, później tego nie zrealizowała. Jest tutaj dzisiaj wiceprzewodniczący. Jest świadkiem, że tak było, bo ja nie mam po co kłamać. Powiem na koniec jedno. Takim ludziom cześć i chwała bohaterom. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pochylmy, szanowni państwo, głowy nad nagrobkiem i czynami Ignacego Boducha i udamy się na mszę świętą.